Widzowie, siemanko, to jest druga część robienia cinnamon rollowej szafki. I jak ostatnio skończyliśmy z tym kącikiem właśnie, to teraz skończymy sobie yy, bien, a tu skończymy. Dobra? Dobra, widzowie, zróbmy sobie tu taki też cynamonkowy. Tu położymy sobie stos focaccia, bo to jest nawet w kolorach cynamonka. Ja pójdę, widzowie, zaraz ym, coś poszukać, ja zaraz wracam. Uuu, ale dużo cynamon. Widzowie, mam jakieś cynamonki, co prawda nie dużo, ale jakieś są. Dobra, połóżmy tu takiego z McDonalda, z Happy Meala. Tu takiego, o, odblaskowego. Zróbmy tu taki ładny ten, ale takie o, z rzeczami na cynamonkowymi. Okay. O, jak ładnie, widzowie. Jeszcze mam jedną taką rzecz z cynamonkiem. To jest kosmetyczka, widzowie, z cynamonkiem. No, kosmetyczka, kosmetunia, kosmetyczka. Zobaczcie, widzowie, taka ładna. Niedroga, około pięciu, sześciu złotych. No czterech, nie wiem, widzowie. Dobra, co by teraz, widzowie, zrobić? Ja nie widzę już cynamonka, pójdę jeszcze poszukać i wyjdę na chwilę, widzowie, chyba z pokoju, to zaraz wracam. No, nagrywam. Już chwilę. Dobra, widzowie, wróciłam i mam jakieś cynamonki. Dobra, to się włoży. Dobra, widzowie, wyjmę na chwilę stąd, dobra. Talerzyk, widzowie, połóżmy. Dobra. Ale zobaczcie, to jest taki fajny cynamonek i się go squisha, takie bąki robi, bąki. Taki słodki.
Dobra, widzowie, ogólnie mi się gorąco zrobiło. Mam jeszcze tutaj takie nakleiłam na to, żeby była. I to chyba też włożę tutaj do naszej cynamonkowej rodzinki. Markery, czemu nie? Kolejna szafka i to jest już ostatnia szafeczka, widzowie. Mm. Idę poszukać jeszcze jakieś może cynamonki, widzowie. Cynamon. Dobra. Dobra, widzowie, znalazłam jakieś rzeczy ogólnie, bo ja mam dużo cynamonka. Jestem mega fanką cynamonka numer jeden. Jeżeli jesteście też fanką cynamonka albo fanem cynamonka, napiszcie w komentarzu cynamonek z wykrzyknikiem, napis Wika Naj. X D. Dobra, to trochę tutaj zrobimy. Tu taki bunt, taki niezbyt cynamonkowy. Poszukajmy. Torba. Dobra, grzyba weźmy, grzybka. Dobra, widzowie, położyłam grzybka. Dobra, i szukamy da... O, jaka ładna bransoletka. Ej, i tutaj ją położę, widzowie. Dobra, szukam. Mm. Dobra, widzowie, nie mogę znaleźć nic więcej, widzowie. O, widzowie, na dziś to tak wyszło. Możecie obejrzeć sobie. Widzowie, zobaczcie, tu, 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 tu. O, tu kartka weszła, to ja ją odsunę, a bałagan jest największa. Dobra, widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Uwielbiam was, po prostu kocham was z całego serca. Mam nadzieję, że wy też. I że jak ktoś jest nowy, to że zostawi subskrypcję i że na przykład z dzwoneczkiem, żeby nie przeminąć moich żadnych filmów. Wiecie, o co mi chodzi. Pa, pa, kocham was.